Maciej Kurzajewski chciał się rozstać z Katarzyną Cichopek? Wszystko przez Paulinę Smaszcz. Odkąd Maciej Kurzajewski i Katarzyna Cichopek oficjalnie ogłosili swój związek, na ich temat równie chętnie, co nieżyczliwie wypowiadała się była żona prezentera Paulina Smaszcz. Medialny szum wokół pary prowadzących Pytanie na śniadanie miał źle wpłynąć na ich związek. Czy Maciej Kurzajewski chciał się rozstać z Katarzyną Cichopek i czy udało mu się dojść do porozumienia z Pauliną Smaszcz? W mediach co rusz przeplatają się informacje o planowanym ślubie Macieja Kurzajewskiego na przemian z doniesieniami o kryzysie w ich związku, a nawet rozstaniu. Okazuje się, że w plotkach jest ziarno prawdy, a to za sprawą Pauliny Smaszcz. 4 miesiące temu Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski oficjalnie potwierdzili, że są razem. Zrobili to, publikując w mediach społecznościowych wspólne zdjęcie z podróży po Izraelu. Związek od początku wzbudził krytyczną reakcję byłej żony prezentera Pauliny Smaszcz, z którą Maciej Kurzajewski rozwiódł się w 2020 roku, po 23 latach małżeństwa. Ile można kłamać, oszukiwać, zdradzać, zaprzeczać, manipulować, zatajać, zapewniać, robić z gęby cholewę, no ile? Dla naszej całej rodziny ta sytuacja była już nie do zniesienia i zakłócała naszą codzienność, pisała wówczas Paulina Smaszcz na Facebooku. Potem nie jeden raz publicznie atakowała i oskarżała byłego męża, nie przebierając w słowach. Oskarżyła go między innymi o to, że pozbył się psa Bono, który był wspólnym psem, również ich dzieci, Franciszka i Juliana. Maciek wydał naszego psa, który był psem naszych dzieci i naszym psem. Powiedziała Paulina Smaszcz w rozmowie z dziennikarką Anną Zeidler. Prezenter i Katarzyna Cichopek pojawili się wkrótce potem z psem w studio Pytania na śniadanie. Była żona odwiedziła także byłą teściową i pod jej domem nagrała krótki filmik, informując o tym. O mamie Macieja Kurzajewskiego pisała: mama Maćka ma ze mną super relacje i wie, jak jej syn się zachowywał i jak narozrabiał. Mama Maćka to mądra kobieta. W odpowiedzi dziennikarz sportowy zgłosił sprawę nachodzenia mamy na policję. Paulina Smaszcz często odnosiła się także do relacji byłego męża z dziećmi. Nie mogą być obce dzieci ważniejsze niż jego dzieci, obca rodzina ważniejsza niż nasza rodzina, nawet po rozwodzie. Mój były mąż okłamał swoich synów. Okłamał naszych przyjaciół i rodzinę, twierdząc, że kończy ten związek, twierdziła. Maciej Kurzajewski chciał się rozstać z Katarzyną Cichopek?
Magazyn Na żywo pisze, że Maciej Kurzajewski miał nawet mieć wątpliwości co do swojego związku z Katarzyną Cichopek, prosił swych bliskich, by dali mu czas na wycofanie się z tej relacji, czytamy w tygodniku. Ale niedawno Katarzyna Cichopek publicznie wyznała: Pracujemy nad tym związkiem i rozumiemy się bez słów. Nie wiem, czy jest jakaś inna telewizyjna para, która przeszła tyle co my, ale jedno jest pewne, to nas tylko wzmocniło, powiedziała celebrytka. Maciej Kurzajewski i Paulina Smaszcz doszli do porozumienia? Tymczasem Paulina Smaszcz, jak dowiedział się magazyn Na żywo, ostatecznie po cichu porozumiała się z Maciejem Kurzajewskim. Paulina podpisała zobowiązanie, że nie będzie już publicznie krytykować swojego ex, zdradził gazecie jeden z pracowników TVP, gdzie Katarzyna i Maciej pracują jako prowadzący poranny program Pytanie na śniadanie. Kim jest nowy partner Pauliny Smaszcz? Okazuje się, że Paulina Smaszcz obecnie skupia się na budowaniu związku z pewnym inżynierem z Holandii. I pisze kolejną książkę w swym dorobku. Będzie to poradnik dla kobiet, w stylu moich poprzednich, w tym Kobiety petardy. Jeśli ktoś spodziewa się pikantnych szczegółów dotyczących związku Macieja Kurzajewskiego i Katarzyny Cichopek, to się zawiedzie, oznajmiła w rozmowie z tygodnikiem Na żywo. Wygląda więc na to, że zakochani mogą w końcu odetchnąć i w spokoju myśleć o ślubie. Katarzyna Cichopek twierdzi, że oboje bardzo poważnie traktują relację, jaka ich łączy. A Maciej Kurzajewski zdradził ostatnio, że zamierzają zamieszkać w jego domu, który będą dzielić z jego mamą.